Gaudentarium, czyli zestaw obrazów ruchomych o żywości umysłu, tudzież lekkości ducha plebanów, mnichów i mniszek traktujący.
Przy sprawowaniu sakramentu bierzmowania nieraz spotykałem się z takimi bardzo zabawnymi, ale sympatycznymi sytuacjami. Pewnego razu, kiedy miałem wybierzmować młodego człowieka, który, jak się zorientowałem, przyjął sobie na imię do bierzmowania patrona świętego Stanisława, chciałem się upewnić, o jakiego świętego mu chodzi. I tak skrótowo powiedziałem, biskup czy Kostka? A on powiedział, nie, nie, Kabziński.
Był to ksiądz obrządku wschodniego, który po perypetiach drugiej wojny światowej w końcu wylądował w naszej, w naszej diecezji jeszcze wtedy i posługiwał na jej terenie. Miał zwyczaj takiego zaciągania wschodniego, takiego akcentowania słów i jednocześnie bywał czasami nieprzewidywalny w wypowiadanych kwestiach. I opowiadają księża, jak to kiedyś mocował się z drzwiczkami do tabernakulum, nie mogąc się dostać do Najświętszego Sakramentu, aby udzielić Komunii Świętej zgromadzonym wiernym. I w końcu zdenerwowany, majstrując przy tych drzwiczkach do tabernakulum, mając na myśli oczywiście zamek w tych drzwiczkach do tabernakulum, mówi: kiczort tam siedzi. No, ku uciesze oczywiście ministrantów i zgromadzonej służby liturgicznej, która ten kiczort odniosła raczej do zawartości tabernakulum, czyli do samego Pana Jezusa. Na pewno się tego nie spodziewał kapłan o wielkiej pogodzie ducha, wielkim nabożeństwie do Najświętszego Sakramentu, a jednocześnie taka fajna kapłańska wtopa.
Chciałem wam powiedzieć o moim pierwszym kazaniu, które powiedziałem w życiu. U jezuitów jest tak, że kazania mówią nowicjusze, swoje pierwsze kazanie mówią nowicjusze, na, bardzo konkretnie w niedzielę Dobrego Pasterza. I ty, tylko wtedy jest to takie kazanie powołaniowe, wyjątkowe i z reguły w kościołach jezuickich. I mi przypadło, miałem wtedy dziewiętnaście lat, już byłem w sutannie, przypadło powiedzieć to kazanie do dzieci. A byłem człowiekiem, który zasadniczo wszystko musi mieć bardzo poukładane, dopięte, a przełożony nowicjatu powiedział, kazanie musi być dialogowane. Nie mówisz przy ambonie, tylko mówisz w sposób dialogowany, czyli spontaniczny. Co zupełnie nie przekraczało, jakoś nie wyobrażałem sobie tego. A ponieważ odpowiedzi dzieciaków są bardzo różne, to w tym kazaniu dialogo- dialogowanym ułożyłem sobie je w taki sposób, że zrobiłem całe drzewo po kolei, jakie mogą być warianty odpowiedzi i gdyby taki był wariant, to jak z tego dalej przejść, co z tym zrobić. Gdy to układałem sobie, to wszystko było bardzo dobrze. Gorzej było podczas kazania. I jedno dziecko mnie trochę przyblokowało, ponieważ w trakcie kazania było jedno z takich pytań drobnych, czy widziałeś w swoim życiu wilka? No, dobrego pasterza jest tam wilk, czy widziałeś wilka? No i dzieci tam mówiły tak, nie. Na co powiedziałem, no ale w bajce, no gdziekolwiek, czy widzieliście wilka? No i zasadniczo dzieciaki się zgadzały, że widzieliśmy wilka, ale jedna dziewczynka Powiedziała bardzo głośno w kościele, ja nie widziałam. I to mnie zupełnie zamroziło. Podchodzę do niej i mówię, nie widziałaś wilka? W bajce, gdziekolwiek, na obrazku. Nie widziałam. I wtedy mówię do niej, nie widziałaś wilka? Ona powiedziała, widziałam.